Czy zwierzęta potrafią kochać? To pytanie, które czasem słyszę w gabinecie i za każdym razem wiem, że odpowiedź na nie jest dla mnie łatwa, bo kryje się w prostych chwilach, które wielu z Was, opiekunów, zna aż za dobrze. Bo powiedz, czy to nie jest miłość, kiedy pies czeka przy drzwiach na każdy twój powrót, jakbyś był dla niego całym światem? Czy to nie jest miłość, kiedy kot wskakuje ci na kolana nie dlatego, że jesteś wygodnym krzesłem, ale dlatego, że to właśnie przy tobie czuje się bezpiecznie? Nauka mówi nam jasno: zwierzęta odczuwają emocje, a w ich mózgach zachodzą te same procesy chemiczne, które u ludzi wiążemy z przywiązaniem i uczuciem. To oksytocyna, hormon więzi, który rośnie zarówno u psa, jak i u człowieka, gdy patrzą sobie w oczy. To zwykła biologia. Ale miłość zwierząt nie potrzebuje definicji. Ona po prostu dzieje się na naszych oczach. I nie mówię tu tylko jako człowiek, który kocha swoje psy i koty, ale też jako lekarz waszych zwierząt. Codziennie widzę tę miłość w gabinecie. W psie, który trzęsie się ze strachu na mój widok, a uspokaja się dopiero wtedy, gdy poczuje dłoń lub usłyszy głos swojego opiekuna. W kocie, który budzi się po operacji i pierwsze co robi, to szuka znajomego głosu. W pacjentach, którzy pomimo bólu reagują nie na mnie, nie na leki, ale na obecność swojego człowieka. Miłość zwierząt jest inna niż ludzka. Ona jest czystsza, bezwarunkowa. Nie interesuje ich twoja przeszłość, twój wygląd, błędy czy pieniądze. Kochają, bo jesteś, nie za coś i nie pod warunkiem. Po prostu dlatego, że stanowisz centrum ich świata. Widziałem psy w schroniskach, które przez miesiące czekały na właściciela, który nigdy nie wrócił. I koty, które po śmierci swojego psiego towarzysza chodziły po domu i miauczały, jakby ciągle go szukały. Zwierzęta potrafią tęsknić i potrafią przeżywać stratę, a tęsknota to przecież druga strona miłości. I my jako ludzie mamy ten przywilej, by być odbiorcami ich uczuć. To, co dostajemy od psa czy kota, wcale nie jest mniejsze, bo nie ma słów. Przeciwnie, ich miłość jest gestem, spojrzeniem, dotykiem pyska, mruczeniem przy uchu. To miłość, która nie potrzebuje deklaracji, bo wyraża się w obecności. Dlatego, gdy ktoś mnie pyta, czy zwierzęta kochają, ja po prostu odpowiadam, wystarczy tylko raz naprawdę spojrzeć w ich oczy, by wiedzieć. Bo tam w tej ciszy, w tym prostym spojrzeniu kryje się absolutnie wszystko. I choć pies nigdy nie powie kocham cię, a kot nigdy nie wyszepcze brakowało mi ciebie, to my to wiemy, bo miłość zwierząt jest prawdziwa, jest głęboka i jest absolutnie bezwarunkowa.